Ne me quitte pas, ty plus ja to dwa być nie może, czy coś się zrobić da? Jeśli nie, to idź lub odejdę ja. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Gdy zostaniesz, wiem, sen nie spełni się, w którym miłość to będzie happy end. A więc zostaw mnie. Proszę, zostaw mnie. Proszę, opuść mnie. Gdy zostaniesz, ja nie obudzę się, będę dalej śnić najpiękniejszy sen, a gdy porwie mnie koszmar jawy, wiem, brzytwy chwytać się będę, bo to cień jest nadziei, więc widzieć będę ją w każdym słowie twym, w każdej z twoich łez. Lepiej zostaw mnie. Lepiej porzuć mnie, proszę, zostaw mnie. Nie opuszczaj mnie. Nie opuszczaj mnie, co za durny tekst. Przecież jest jak jest. Gdy zostaniesz, to czas nie domknie się, będę więźniem, ty będziesz więźniem też. Z każdą moją łzą niech odpływa w dal siła, która mnie wciąż do ciebie pcha. A przez gardło niech nie przeciśnie się. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Co to za chory pomysł, by zostać rąk czyichś cieniem lub przyjąć psa postać, żeby trwać przy kimś, kto ciebie nie chce. I nawet jeśli jest jak powietrze, to Pawlikowska udowodniła, że da się przeżyć, kiedy go nie ma. A tak poważnie, szkoda, że nie ma przycisku, którym da się wyłączyć uczucie, gdy się skończy nadzieja i ból, przed którym nie da się uciec, i żal, że ciebie przecież już nie ma, choć niby jesteś, liczysz na przyjaźń. Chcesz, żeby miłość mi zastąpiła. A tak się nie da. Jak mam ugasić ten pożar, który nadal mnie trawi, gdy jest zarzewie przy mnie i ciągle sprawia, że znów zajmuję się ogniem? Chcę, ale nie mam jak cię zapomnieć. By się pożegnać, też szansy nie mam. Co chwila wraca do mnie nadzieja, że może jednak, że to nie koniec, dlatego proszę, na razie odejdź. Muszę pożegnać to uczucie, którym się wiosną tak karmiłam, które radości dało tyle, które sprawiło, że znów żyłam pełnią. I pełnia niech zostanie. I wiem, że będę szukać dalej, bo tylko w niej jest taka siła. Tylko w miłości wciąż jest siła. Choćby najkrócej ze mną była, to ona we mnie ocaliła to, co najlepsze mi zostało. Czułość dla świata. Takiej mało. I tyle wersów mi przyniosła. To była Najpiękniejsza wiosna. A w słowach Brela zło zostało. Bo to nie miłość, to niewola stawać się cieniem czyichś rąk. Mnie moje życie jeszcze woła. Nie będę więc marnować go. Żegnaj uczucie, żegnaj piękna wiosno i kolorowe dni. Ja idę w lato i niech nowe zaczną się wkrótce spełniać sny.